Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Od zatrucia Odry minęło już troszeczkę czasu, a dalej Odra jest rzeką ściekiem płynącą. Kto ma pozwolenia na zrzut ścieków do rzeki? Zanieczyszczenia opadowe, komunalne i przemysłowe z dróg, kopalń i cementowni, a nawet wrocławskiego zoo. Długa lista pozwoleń na zrzut ścieków do rzeki. 751 pozwoleń wodnoprawnych wydano na zrzut ścieków do Odry i jej dopływów, głównie Kłodnicy. Aż 70% z nich wydały samorządy, a Wody Polskie 230, wynika z danych Ministerstwa Infrastruktury, które poznała Gazeta Rzeczpospolita. Okazuje się także, że tylko jeden wniosek o pozwolenie na bezpośredni zrzut ścieków do Odry został zaopiniowany negatywnie. Z rządowego raportu na temat przyczyn katastrofy wynika, że to właśnie ogromne ilości ścieków wprowadzanych do Odry spowodowały latem śmiertelne zasolenie rzeki i stały się główną przyczyną jednej z największych katastrof ekologicznych w Polsce. Duże zasolenie doprowadziło do rozrostu chlorofilu i wyrzutu zabójczych dla ryb toksyn. Padło ich co najmniej 249 ton. Co istotne, jak stwierdzili eksperci rządowej komisji, to nie niekontrolowany wyciek zanieczyszczeń z pobliskich przedsiębiorstw był tego powodem, ale ilość i stężenie ścieków, na które wydano pozwolenia. Rządowa komisja podawała, że pozwolenia na zrzuty ścieków ma około 500 podmiotów. Jak wynika z listy ministra infrastruktury, którą poznała Gazeta Rzeczpospolita, pozwoleń jest znacznie więcej. Jednak znaczna część dotyczy zgody na zrzuty wód opadowych czy roztopowych, także z dróg, które zimą się soli. Jak wyjaśnia nam resort klimatu i środowiska, w ocenie Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska nie można stwierdzić, że zrzuty wód opadowych przyczyniły się do zasolenia Odry. Naszym zdaniem główne znaczenie mają stężenia zanieczyszczeń i to, co niesie ze sobą odpad, jaki pozostaje z wypłukiwania pokładów górniczych. To niebezpieczne sole metali ciężkich. Wiemy, że wydając zgody, nie bada się wpływu na środowisko, mówi Krzysztof Cibor, koordynator kampanii przyrodniczej w Greenpeace. Co mówi nam o Odrze lista pozwoleń, że wbrew powszechnej opinii to nie tylko przemysł zanieczyszcza rzekę, ale i gminy, wspólnoty mieszkaniowe i osiedla, które zrzucają do Odry lub jej dopływów ścieki, jak między innymi Gliwice, Ruda Śląska, Czernica, Oława, Wrocław czy Głogów, a nawet Wrocławski Ogród Zoologiczny.
Pozwolenia na zrzuty przemysłowe ma m.in. Szczeciński Park Przemysłowy, Elektrownia Dolna Odra PGE, Carlsberg Supply Company Polska, Zespół Elektrociepłowni Wrocławskich Kogeneracja, Energetyka z Lubina, The Lorenz Bahlsen Snack World. Krzysztof Cibor z Greenpeace podkreśla, że ogromnym problemem są nie tylko pozwolenia, ale i brak kontroli. Przedsiębiorstwa przemysłowe monitorowane są tylko na papierze. Rząd dopiero po katastrofie zapowiedział budowę instalacji oczyszczania wód poprzemysłowych na Odrze. Firma dostaje pozwolenie na to, o co zawnioskuje, ale kontrola zrzutów nie istnieje, podkreśla. Kontrolę pozwoleń zaczęto wprowadzać po tragedii na Odrze, co przyznaje w odpowiedzi dla Rzeczpospolitej Ministerstwo Klimatu i Środowiska. Kontrole przeprowadzone przez Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska w ramach działań związanych z Odrą wykazały w niektórych przypadkach naruszenia warunków pozwoleń. Jednak nie dały one podstaw do stwierdzenia, że działalność jednego konkretnego zakładu miała wpływ na masowe śnięcia ryb w rzece. Zgodnie z listą ministra infrastruktury do Kłodnicy, czyli dopływu Odry na Śląsku, ścieki wód pochodzących z odwodnienia zakładów górniczych zrzuca spółka restrukturyzacji kopalń SA w Bytomiu, kopalnia Sośnica Makoszowy, PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna w Bełchatowie czy cementownia Odra SA. Gros pozwoleń wydają marszałkowie województw, wojewodowie, prezydenci miast i starostowie. I tak na przykład marszałek województwa opolskiego wydał PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna SA pozwolenie na zrzut ścieków przemysłowych, nadmiar wód z kwatery A, składowiska odpadów paleniskowych Groszowic dla ścieków przemysłowych z elektrowni Opole. Starosta Kluczborski natomiast dla gminy Racibórz na zrzut ścieków przemysłowych stanowiących mieszaninę wód drenażowych i ścieków opadowych lub roztopowych z szczelnych terenów przemysłowych, magazynowych, dróg i parkingów oraz nieuszczelnionych terenów zielonych. Według nieoficjalnej informacji Rzeczypospolitej po kontrolach inspektoratów złożono wnioski o wycofanie pozwoleń wobec kilku przedsiębiorców. Takie decyzje jednak nie zapadły.
Run away. I run away. I run away. I run away.